Po wielu latach praktycznego funkcjonowania tych świadczeń dla, dla stulatków, nareszcie i po wielu latach podnoszenia przez ekspertów kwestii, że w sumie nie ma podstawy prawnej takiej jednoznacznej dla tych świadczeń, no to po wielu latach pojawia się w końcu sensowny pomysł jednoznacznego uregulowania tej sytuacji właśnie w postaci wprowadzenia tak zwanego świadczenia honorowego. I ono, i to co jest najważniejsze, ono nie tylko będzie wprowadzane już na podstawie konkretnych przepisów, ale ono będzie waloryzowane, czyli to, co w tej chwili brakuje, bo dzisiaj rzeczywiście ci stulatkowie otrzymują te świadczenia, ale w drodze indywidualnych decyzji prezesa, prezesa zusu i potem te świadczenia są niewaloryzowane. Natomiast ta, ten, te nowe przepisy wprowadzą zasadę waloryzacji, czyli utrzymania realnej wartości, wartości tego świadczenia dla naszych stulatków, chociaż musimy sobie jasno powiedzieć, to jest bardziej, jak sama nazwa wskazuje, świadczenie honorowe i rzeczywiście pewien ukłon w stronę tych najstarszych, najstarszych osób, ponieważ no, to jest tylko i wyłącznie kilka tysięcy osób, które no, zwykle kilkanaście czy kilkadziesiąt miesięcy po otrzymaniu tego świadczenia z niego, z niego korzystają. No, to wynika po prostu z, z, z demografii. Natomiast jak najbardziej to jest do, do, dobre rozwiązanie.